Dzień dobry, nazywam się Kaja Grabińska, mieszkam w Buczkowicach i chodzę do klasy czwartej. Danuta Wawiłow, Smutny wiersz. Dzisiaj jestem smutna, jak ptak. Dzisiaj jestem smutna, jak deszcz. Leżę sobie w trawie na wznak. Sama nie wiem, czemu tak jest. Promyk słońca zalśnił i zgasł. Trzmiel nade mną krąży i gra. Czy to moje włosy, czy las? Czy to śpiewa wilga, czy ja? Możesz sobie myśleć, co chcesz, ale nie zrozumiesz i tak. Czemu jestem smutna jak deszcz, czemu jestem smutna jak ptak. Astrid Lindgren, Przygody Pippi. W każdym razie, powiedział Tommy, kiedy Pippi schowała kopertę, zrobiłaś w tym liście bardzo dużo błędów ortograficznych. Powinnaś naprawdę pochodzić do szkoły i nauczyć się trochę lepiej pisać, dodała Anika. Dziękuję, odpowiedziała Pippi. Kiedyś byłam przez cały jeden dzień w szkole i tak nasiąknęłam wiedzą, że jeszcze teraz mózg mi chlupocze. Będzie wycieczka niedługo, powiedziała Anika. Będziemy szli całą klasą. O zgrozo! Zawołała Pippi, przygryzając czubek warkoczyka. To straszne! Ja naturalnie nie będę mogła pójść. Tylko dlatego, że nie chodzę do szkoły. Zupełnie jakby ludzie myśleli, że mogą robić z kimś co chcą. Tylko dlatego, że ten ktoś nie chodził do szkoły i nie uczył się tabliczki schorzenia. Mnożenia, poprawiła ją Anika z naciskiem. No właśnie, tak jak mówię, schorzenia. Będziemy szli całą milę, aż do lasu i tam będziemy się bawili, powiedział Tommy. O zgrozo, powtórzyła Pippi. Następny dzień był tak ciepły i ładny, że uczniom w szkole trudno było wysiedzieć w ławkach. Pani otworzyła szeroko okna i wpuściła słońce do klasy. Tuż przy ścianie budynku szkolnego rosła brzoza, a na samym jej szczycie siedział mały szwak i gwizdał tak wesoło, że Tommy i Anika i wszystkie inne dzieci tylko jego słuchały. I nic ich nie obchodziło, że dziewięć razy dziewięć równa się osiemdziesiąt jeden. Wtem Tommy aż podskoczył ze zdziwienia. Proszę pani, niech pani zobaczy! Zawołał, pokazując na okno. Tam jest przecież Pippi.
Oczy wszystkich dzieci zwróciły się w tę stronę. I rzeczywiście, na gałęzi brzozy siedziała Pippi. Tuż przy samym oknie, bo gałąź sięgała blaszanego parapetu. Hej, pani! Wykrzyknęła. Hej, dzieci! Dzień dobry, Pippi, powiedziała pani. Swego czasu Pippi spędziła w szkole jeden dzień, więc pani od razu ją poznała. Umówiły się wtedy, że Pippi być może wróci do szkoły, gdy będzie trochę starsza i rozsądniejsza. O co chodzi, Pippi? Spytała pani. E, chcę prosić, żebyś wyrzuciła przez okno trochę schorzenia. Tyle, ile trzeba, żeby pójść na wycieczkę. A jeżeli wymyśliliście jakieś nowe litery, to możesz je, proszę pani, też wyrzucić za jednym zamachem. Nie przyszłabyś do nas na chwilę? Spytała pani. Raczej nie, odpowiedziała Pippi szczerze, opierając się wygodnie o gałąź. Zakręciłoby mi się tylko w głowie. W szkole jest tak gęsto od nauki, że można ją kroić nożem. Ale jak myślisz, pani, mówiła dalej z nadzieją, może trochę tego wszystkiego wyfrunie przez okno i zaczepi się o mnie? To się może zdarzyć, rzekła pani, po czym dalej prowadziła lekcję rachunków. Dziękuję.